Witam, witam, drogie panienki. Rozłożenia mamy na nów Księżyca 29-30 maja. No i oczywiście piszemy nowe intencje. Jest ten nów, no to będzie pod spodem. Ten nów, moje drogie panienki, jest w Bliźniętach, więc zadbajcie o to, żeby napisać expectancy, żeby napisać nowe intencje. To jest wspaniały nów Księżyca. Expectancy, czyli oczekiwania, to jest wasze motto. Zaraz zobaczymy, jaką energią będziecie działać, do czego macie się dostosować, nad czym macie się praktycznie, moje drogie panienki, skupić, bo to jest bardzo ważne. To jest new moon, czyli nów Księżyca w Bliźniętach, więc można się nawet skupić na dwóch rzeczach. To może się tyczyć dwóch osób, dwóch prac, a równie i dobrze podwójnego życia, czego nikomu nie życzę, bo najgorzej jest żyć z kimś, kto prowadzi podwójne życie, oszukując, moje drogie panienki. A to jest wszystko możliwe. Zaraz zobaczymy, co wyciągniemy. Ok. Come to the edge, czyli dojść do krańca, do tej przepaści, moje drogie panienki. Całkiem możliwe, że będziecie musieli skoczyć w nieznane. To, czego oczekujecie. Expectancy, oczekiwania. Moje drogie panienki, nad czym się skupić? Trójka kielichów. Dużo radości, zadowolenia. Czyli jeżeli siedzicie w domu albo nie wychodzicie nigdzie, moje drogie panienki, lub jesteście jakoś odizolowani, to zacznijcie się bawić. Nad tym powinniście się skupić, czyli wychodzić do ludzi, iść na wszelkiego rodzaju uroczystości, albo Zapisać się na jakieś kółko. To, co lubicie, co macie w sobie. Każdy z nas ma talent. Tylko często i gęsto to albo ignorujemy, bo musimy żyć i posuwać się do przodu i robimy coś innego. Więc najwyższy czas jest skupić się nad tym, co wam sprawia radość. Czyli możecie pójść na chrzciny, ślub, urodziny, jakąś uroczystość, rocznicę. Siódemka kielichów. Obecna sytuacja w nów księżyca. No, wszystkie kielichy są wypełnione po brzegi, czyli możecie mieć wszystko to, czego wasza dusza zapragnie i odniesiecie tutaj duży triumf pod każdym względem, czy w miłości, czy w finansach, czy w pracy. Po prostu jak zaczniecie się radować, cieszyć, chodzić właśnie, wychodzić do ludzi, to zmieni się wasze życie. Dla tych, którzy nie mają partnera czy partnerki, to się szykuje coś dobrego i nowego. Pięknie, bo pod spodem, moje drogie panienki, co macie? Dziesiątkę mieczy, ale odwrotnie. Czyli nareszcie zapomnicie o tym, co było, nareszcie wyzbędziecie się tego, co was bolało i będziecie dzięki temu będziecie mogli się posuwać do przodu. Niemniej jednak pod koniec miesiąca, nie, to nie to, już bym wam pokazała coś innego. W każdym bądź razie come to the edge, tak jak powiedziałam, i to jest numer 36, może z wami w jakiś sposób rezonować, czyli ktoś może być urodzony 3, 6 albo 6, 3, lub ma 36 lat, lub mieszkacie pod 36 numerem, lub też będziecie często i gęsto ten numer widzieć. No i pod spodem mamy Yang, numer 1, bo jest Yin and Yang, czyli musicie się skupić nad swoją energią. Yin jest positive, Yang jest negative. Ok? Czyli wyrzucić to negatywne, albo macie za dużo tej negatywnej energii, którą trzeba po prostu wyrzucić. Jednym słowem jest tutaj potrzeba równowagi.
Wagi. I to jest numer 1, czyli 1 i 36 odegrają jakąś ważną dla Was rolę w tym nowiu księżyca. Zapamiętajcie, mimo że to jest pod koniec maja, praktycznie końcówka maja, to wnosicie w czerwiec nową energię. Więc zacznijcie po prostu działać, bo macie, panienki, bardzo ładną kartę. Nie macie się po prostu czego obawiać. No i chyba to by było tyle. Dziękuję Wam ślicznie, pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Proszę mnie zaprenumerować czy subskrybować, przyciskając przy tym dzwonek, bo wówczas będziecie dostawać bezpośrednio od YouTube'a powiadomienia i nie będziecie musieli mnie szukać, czyli tylko wtedy przyciśniecie. No i oczywiście proszę mnie polubić. I życzę Wam wspaniałego nowiu i niech Wasze marzenia i pragnienia się zrealizują. Do widzenia. W każdym bądź razie teraz zaczniemy. A moje drogie byczki. Byczki. Zobaczymy, co będzie dla byka na nów księżyca, który jest 29, 30 maja. No jest to nów, więc piszcie nowe intencje. Oczywiście ten nów jest w bliźniętach, więc to jest taka podwójna, no za dużo. Po prostu podwójnie wszystko się będzie odbywać. Możecie też i podwójne <laughs> intencje pisać. Ja się śmieję z tego. Ale tutaj pisane jest bardzo mocne, czyli pisać intencje, nie tylko mówić, nie tylko wizualizować, ale i pisać. 29, 30 maja, moje drogie byczki. Zobaczymy, co Wam karty powiedzą. Mamy trzy karty. Nad czym się skupić, jaka obecna sytuacja i jaki tego będzie wynik. No pięknie. Pięknie i nie. However. Exactly.
Ok, i waszym mottem jest entuzjazm. To jest wasze motto. Zobaczymy kartę wyroczni. Czyli waszym mottem jest entuzjazm, moje drogie byczki. <clears throat> No wypadła, dobrze. By the book. To jest numer 11, mistrzowski numer, czyli entuzjazm i jak w książce napisane. Zobaczcie, same słoniki, ale mają trąbę pod spodem. Czyli jeżeli będziecie play, czyli grać tak jak w książce napisane, czyli według zasad, to dojdziecie tam, gdzie chcecie, moi drodzy. No i oczywiście zobaczymy pierwszą kartę, to jest dziesiątka kielichów. No, to nad czym macie się skupić? Nad harmonią, zadowoleniem, szczęściem. Jeżeli chcecie coś kupić, czy się przeprowadzić do nowego miejsca, to droga otwarta, dlatego że to Wam właśnie przyniesie coś pięknego i nowego. Cała rodzina będzie z tego zadowolona, nie tylko Wy, ale wasze dzieci, wasz mąż, wasz partner czy partnerka. W każdym bądź razie, jeżeli nosicie się z zamiarem przeprowadzki czy kupna, to życzę Wam tego z całego serca, bo to jest piękna karta, karta spełnionych życzeń. Drugą kartą jest król, dobrze powiedziałam? Tak, król kielichów. No, albo Wy będziecie działać taką energią, lub też jesteście głodni wielkiej miłości, a jeżeli to z kolei reprezentuje waszego partnera czy partnerkę, to może być skorpion, rak albo ryba, to ten człowiek chce zaznać tej miłości. Czyli wy, partner albo partnerka, lub też może wam towarzyszyć duża kreatywność właśnie w tym cyklu nowiu. A jeżeli nie macie partnera, to może być właśnie skorpion, rak, ryba lub ktoś, kto ma te znaki na swoim wykresie urodzeniowym.
A nie musi być skorpion, rak, ryba, tylko może być na przykład panienka, a może mieć skorpiona, raka albo rybę na swoim wykresie urodzeniowym. Jednym słowem, to jest człowiek, który chce zaznać tej miłości. I tak jak powiedziałam, jeżeli to reprezentuje Was, to będzie dużo kreatywności, ale chcecie też zaznać tej miłości, moje drogie byczki. A z kolei ci, którzy nie mają partnera, tak jak powiedziałam, no, skorpion, rak, ryba lub ktoś, kto ma te znaki na swoim wykresie urodzeniowym. Bo wynik tego z tej całej sytuacji jest taki, że jeżeli siedzicie w jakimś związku obecnie, to widać, że myślicie często i gęsto o tym, żeby po prostu odejść. Piątka kielichów. Ale dwa kielichy tutaj jeszcze stoją, czyli jeżeli chcecie uratować, to miłość przenosi góry. Bo może to reprezentować równie dobrze i waszego partnera, który potrzebuje tej miłości. Czyli nic tutaj nie jest stracone. Wszystko można uratować, tym bardziej, że mamy tutaj Hangman, czyli wisielca, który mówi, że jesteście uzależnieni w jakiś sposób od tego związku. Wasz partner czy partnerka noszą was cały czas ze sobą. Tak jak tutaj widzicie, że partner was praktycznie niesie, ciągnie ze sobą cały czas. Czyli w jakiś sposób jesteście uzależnieni. I to może trwać nawet do 2 miesięcy, dlatego że to jest karta dużych arkan, moje drogie byczki. No, ale pod spodem z Oracle, czyli karty wyroczni, Loyal Heart, czyli jesteście lojalni lub wasz partner jest lojalny. I to jest numer 35. Być może mieszkacie pod 35 lub właśnie się przeprowadzicie do nowego miejsca pod numer 35 lub partner czy partnerka jest urodzony 3, 5 lub 5, 3 lub też 11. A 11, ponieważ tutaj jest, czyli Jeżeli już działacie, to działajcie według zasad, tak jak w książce pisano. Jedenastka jest numerem mistrzowskim, a 35, tak jak powiedziałam, może często i gęsto za wami będzie chodzić na przykład numer 35 lub jedenastka. Może będziecie widzieć 11, 11 albo o wiele więcej jedenastek, albo obudzicie się o 11, 11 lub spojrzycie na zegarek i jest 11, 11. To znaczy, że wszechświat z wami rezonuje, czyli kreujecie wspólnie. Zapamiętajcie, że kreujecie swój świat według własnej reżyserii. To, co mówimy i myślimy, jest bardzo mocne. Czyli choose wisely, wybierać mądrze i słowa, i czyny, i słowo pisane. I to by było tyle, moi drodzy. Dziękuję Wam ślicznie, pozdrawiam Was bardzo serdecznie. No i przechodzimy teraz do koziorożca. Moje drogie koziorożce. Oj, spadła i to tak daleko. Muszę ją podnieść. Wypadła, moje drogie koziorożce. O, nad czym macie się skupić? Okej. <clears throat> Nad czym macie się skupić? No proszę. I wypadły. Trzy. Mamy trzy karty, czwarta pod spodem. No pięknie. I mottem waszym, moje drogie koziorożce, jest simplicity, czyli prostota. Skupić się nad tym, co jest dla was najprostsze, nie utrudniać sobie życia. I karty wyrocznie, jaką energią działacie. O, i to aż trzy wypadły, więc muszę je przeczytać. Clean it up, czyli wyczyścić otoczenie i to, co w was siedzi. I never ending story, niekończące się opowiadanie. Być może macie kogoś w swoim otoczeniu, kto powtarza te same schematy. I to jest dla was takie właśnie niekończące się opowiadanie, czyli w kółko jedno i to samo.
I the faith, ale macie zaufanie. No ale to na końcu przeczytam. W każdym bądź razie, moi drogie koziorożce, nad czym macie się skupić? Wychodzi na to, że dostaniecie jakąś pozytywną wiadomość. Może to będzie zaproszenie na ślub, chrzciny lub też zaręczyny, lub też ktoś nosi się z oświadczynami. Wam może się ktoś oświadczyć lub to może się tyczyć kogoś z waszego bliskiego otoczenia. No, jak widzicie, burzliwe fale są. Czyli coś tu się będzie działo, ale ten młody człowiek jest bardzo zadowolony ze wszystkiego. To on czy ona, bo nawet ciężko powiedzieć. Proszę. O. No i oczywiście to nadjeżdża dużymi krokami. Nadjeżdża do was dużymi krokami jakaś wiadomość właśnie pozytywnej natury. Może też się nie spodziewacie, że ktoś z waszego bliskiego otoczenia lub wy zaczniecie po prostu działać w jakimś aspekcie, w jakiejś sytuacji. To się może tyczyć waszego domu, waszej rodziny, waszej miłości, waszego partnera, sąsiadów, braci, sióstr. W każdym bądź razie zaczniecie działać. To nadjeżdża dużymi krokami. Rydwan mówi, że może was czekać też jakaś krótka podróż. Może odwiedzicie królową, właśnie królową kijów, czyli baran, lew albo strzelec, albo ktoś, kto ma te znaki na swoim wykresie urodzeniowym powyżej 35 roku życia i wzwyż. Pod koniec miesiąca mamy tutaj królową mieczy, bliźnięta waga albo wodnik, czyli albo wy działacie taką energią, lub też jest ktoś w waszym otoczeniu, kto pomaga innym. Macie też duże zdolności, talent do uzdrawiania innych, nie tylko słowem, ale i swoją energią, swoją swoim byciem. Jesteście po prostu empatami. To może być też i terapeuta, być może, że i wy będziecie działać taką energią, albo będziecie potrzebowali właśnie terapeuty, lekarza. To mogą być też i sprawy jakieś urzędowe, ale to dopiero się zacznie dziać pod koniec tego nowiu, czyli około pomiędzy 14 a 16 czerwca. Ok? I tak jak powiedziałam, waszym motem jest prostota, czyli ułatwić sobie życie. I pierwszym, a energia clean it up, czyli wyczyść to, co dla ciebie nie pracuje. Osoby, sytuacje, aspekty. I to jest numer 21. Może dojść do tego 21 jakiegoś, 21 tego miesiąca na przykład. Czyli miesiąca czerwca w tym wypadku, albo drugi, to się może tyczyć kogoś, kto jest urodzony 2, 1 albo 1, 2. Jednym słowem, moje drogie koziorożce, w jaki sposób będzie to z wami rezonować. Never ending story, czyli niekończące się opowiadanie, numer 37, a też może w jakiś sposób z wami rezonować. Może będziecie widzieć często 21, 37, albo będzie się to tyczyć kogoś, kto ma 37 lat, lub mieszka pod 37, lub się urodził 3, 7 albo 7, 3. No i trzecia, the faith, czyli ufność, 17. Może musicie popracować nad swoją ufnością lub <clears throat> komuś pokazać, że można ufać, tylko trzeba po prostu to wprowadzić w życie, a nauczyć się tej ufności, bo tak jak mówię, że bez wdzięczności nie ma radości, to bez ufności też nie możemy się posuwać dalej. No ale trzeba wiedzieć też, komu ufać. Jednym słowem, moje drogie koziorożce, 21, 37 i 17. To są wasze numery, które będą w jakiś sposób z wami rezonować. I to by było tyle. Dziękuję ślicznie, pozdrawiam Was bardzo serdecznie i niech Was Bozia błogosławi, a aniołki wiodą na wysokie szczyty. I proszę mnie zaprenumerować i polubić z paluszkiem do góry, przyciskając przy tym dzwonek, bo wówczas będziecie dostawać wszelkiego rodzaju powiadomienia o moich nowych filmikach. Do widzenia.